A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines and decide that I am bored. I check my email and I decide to answer later. Another cup of coffee and I drag myself to work. My life is grounded in a firm routine of coffee, sleep, and work. I am stick to what I know. I'm sitting there at work and I realize I forgot to wake up.
Nie ma lodu, nie ma lodu.
I can't be productive when I'm dreaming about a sheep. I go upstairs and get myself another cup of coffee.
Strasznie mi się w nim podoba to, że on jest tak zrobiony z poszanowaniem norm bezpieczeństwa i tych wszystkich dyrektyw narzuconych przez Unię, natomiast gdzieś tam w taki swój sposób moczy je sikiem parabolicznym, bo jest wiele samochodów z automatyczną skrzynią biegów, których nie ruszysz, kiedy drzwi są otwarte. Po prostu nie ma takiej siły, jakiś czujnik, natomiast tutaj z tym w ogóle nie ma problemu. Bierzesz na drive, otwierasz drzwi i jedziesz. Oczywiście jest tutaj czujnik niezapięcia pasów. Jak ich nie zapniesz i ruszysz, to piszczy. Natomiast on piszczy tylko przez jakieś 10 sekund, a później przestaje. Nie chodzi mi o to, że ja się jakoś specjalnie jaram tym olewaniem norm bezpieczeństwa. Chodzi mi o to, że jest to samochód stworzony do roboty. I naprawdę, jak jesteś gdzieś na budowie, to czasami trzeba przejechać kawałek do przodu przy otwartych drzwiach. Czasami trzeba gdzieś wsiąść i szybko podjechać, nie wiem, żeby ci wózek widłowy załadował. I nie musisz wtedy, kurna, zapinać pasów i ten samochód na to pozwala. Możesz jeździć po całym terenie magazynu, nie wiem, budowy, czegokolwiek. Fuck, dobrze, że to on się wycofuje, a nie ja. Czesi to są po prostu bardzo mili ludzie.
And get myself another cup of coffee. I get down.
Downstairs and then I spill it on the floor. Well, my life is grounded in a firm routine of coffee, sleep, and work. I am not boring, I just stick to what I know.
Żebyście wiedzieli, z jakim hardcorem macie do czynienia. Przyjechaliśmy tutaj w 13 osób. Dzisiaj mieliśmy pojeździć sobie wieczorem na oświetlonym stoku. Wszyscy wybrali becherowkę, cały dzień padało. Pewnie będzie full lodu.
A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines and decide
Fajnie mieszkamy, bo 10 minut piechotą przez las albo samochodem, jeśli samochód da radę, i jest się na stoku.
that I am bored. I check my email and I decide to answer later.
Dzień dobry. W ogóle jest tutaj drożej niż w Austrii, bo jedyna możliwość, żeby sobie tutaj pojeździć w ciągu dnia, to jest kupno karnetu dobowego. Kosztuje 900 koron dla dorosłego, to jest grubo ponad 150 zł.
Another cup of coffee and I drag myself to.
Lodowisko. Co mnie podkusiło? A becherowka taka dobra, taka zdrowa, ziołowa.
My life is grounded in a firm routine of coffee, sleep, and work. I am not boring, I just stick to what I know.
Nie, jednak poddaję się, kurde. Jeżdżenie po nocy to jakoś mi nigdy nie wychodziło. Jutro ma być ładna pogoda. No! Przydatność tego samochodu jest po prostu niewiarygodna. Gdybym do tych Czech, w te góry pojechał jakimś super modnym suwem, to by była totalna porażka. Wisiałbym tam na każdej wyrwie. W życiu bym nie dojechał przez ten las na stok, że już nie powiem o tym, jak bardzo inaczej o te samochody się dba. O suwa się dba jako zwykły samochód, czyli musisz wsiadając być troszeczkę bardziej ostrożny, żeby butami narciarskimi czegoś nie urwać, żeby kurde nie zdemolować tapicerki. A tutaj kurde ludzie się wpieprzali w butach narciarskich, w butach snowboardowych, w ogóle nie zważając na nic. Jak jeździli na pace, to trzymali się relingów dachowych. Jak wrzucaliśmy sprzęt, to po prostu jebut na pakę. I się nic nie stało. Może się tam lakier na pace trochę porysował, to jest inna sprawa, czy ten samochód powinien być wszędzie z tyłu lakierowany. Natomiast kurde wszyscy, a było nas tam łącznie z dziećmi 17 osób, powiedziały, że na taki wyjazd, na takie <laughs> szwendanie się po lesie, mieszkanie gdzieś w pobliżu stoku, nie ma lepszego samochodu. Po prostu nic by nie zadziałało lepiej niż pick-up z otwartą paką. A ja będę powolutku. A co, nikt więc? Jedziesz czy nie? No weź.
Nie, ja się trochę przejdę. To trochę dobrze zrobi.
Kuba, możesz. Chodź, Kuba, hej. Hej, to jest mój samochód. Ja mówię, że ja bez ciebie nie pojadę, Kuba.
A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines and decide that I am.
Tak fajnie mi się nim jeździło, że zupełnie zapomniałem powiedzieć o jego wadach. A ma trzy wady. Pierwsza. Ten samochód nie ma w ogóle przestrzeni ładunkowej. Takiej do użytku codziennego. Ja wiem, że Navara nie służy do tego, żeby jeździć nią codziennie do miasta, do pracy i tak dalej, na takie drobne sprawunki. Natomiast jak już ci się zdarzy wziąć takiego pick-upa z otwartą paką na zakupy do Auchana czy innego Leroya i kupisz za dużo, to dupa zbita, bo jak coś ci się nie zmieści na tylnej kanapie, to musisz wrzucić na pakę. Paka jest otwarta, jak pada deszcz, to ci chleb zamoknie. Nawet jak nie bierzesz go na zakupy, tylko po prostu wozisz różne rzeczy ze sobą, nie wiem, takie zwykłe, kula do kręgli, no to w środku tego nie położysz. A jak wrzucisz to na pakę, to napieprza po burtach, hałas taki, no nie da się jeździć. 2. Diesel, 190 koni, od groma na papierze. I w ogóle ten samochód bardzo fajnie jeździ, super przyspiesza, taki jest dosyć zrywny. Natomiast jak jedziesz 140 po autostradzie i ci jakiś tir wyskoczy na lewy pas, to w ogóle nie musisz hamować. Wystarczy, że zdejmiesz nogę z pedału gazu i Navara po prostu tak, jakby ktoś heble wcisnął. Ona po ujęciu gazu ze 140 do 100 przechodzi tak szybko, że po prostu trochę się czujesz, jakbyś jeździł takim elektrykiem, który ma wbudowany ten system odzyskiwania energii. W momencie, kiedy nie przyspieszasz, to samochód hamuje trochę bardziej niż powinien, żeby sobie doładować baterię. Tu jest podobnie, po prostu nogę z gazu i jakby cię coś trzymało z tyłu. Aerodynamika o tym wszystkim decyduje, bo samochód jest dosyć duży, ma spory pas przedni, no i dodatkowo ma wielką pakę z tyłu. Jak już powietrze minie kabinę, to gdzieś tam wpada, wiruje, no po prostu jakby cię ciągnęło do tyłu. Trzecia wada, egzemplarz, który miałem, w pięknym pomarańczowo-rdzawym kolorze, miał również tak ładnie polakierowaną całą pakę. Podłogę, burty, wszystko, bo no łatwo strasznie ten lakier porysować. Wolałbym, żeby to całe wnętrze tej paki, burty, środek i góra albo było wyłożone jakimś linoleum, albo pomalowane czymś, nie wiem, jakąś farbą taktyczno-wojskową, która, prawda, nie boi się niczego. Natomiast to nie jest wada, bo pewnie można dywan położyć, nie wiadomo. Naprawdę, ile bym nie myślał, to tylko trzy wady jestem w stanie tego samochodu zauważyć. On jest po prostu przezajebisty. Nie nadaje się raczej jako jeden, jedyny samochód w rodzinie, ale jako ten drugi, do którego podchodzisz, wsiadasz, jedziesz, zapieprzasz i masz wszystko w nosie. Kurde, hashtag najlepiej.
Rock-a-bye baby on the treetop. Lunch hour's over and I can't stay up.
Po prostu jak się nim jedzie, to w ogóle nie czuć, żeby był pick-upem. Siedzi się tutaj jak w osobówce. Oczywiście, jak wsiadasz i wysiadasz, to czujesz, że ten samochód jest gigantyczny. Albo jak jedzie przed tobą X5, czy jakiś inny wielki SUV. Po prostu oglądasz mu dach i widzisz, czy tam ptak narobił, czy nie. Się już w nim jest, jak się do tego przyzwyczaisz, to kurde, to jest zwykła osobówka. Ma super fajną, małą kierownicę. Ma 7-przełożeniową skrzynię biegów, ma nawigację, dwustrefową klimę, kurde, złącze USB, dwa wejścia na ładowarki, podgrzewane fotele, ESP w pełni odłączalne, żeby można było bokami latać, ręczny na patyku jak w jakimś driftowozie, tempomat ma nawet i kurde sterowanie radiem z kierownicy. No, jest całkiem fajnie zmontowany, jest skóra w wielu miejscach z fajnymi białymi przeszyciami, jest lakier fortepianowy. Po prostu nie tak sobie pick-upa wyobrażałem. Natomiast jest jedna rzecz, która sprawia, że tu wreszcie wszystko się zazębia. To regulacja kierownicy jest na sprężynce. Tak sobie właśnie wyobrażałem pick-upa. Jako taki samochód, w którym coś się trzęsie, coś odlatuje, a ty zapieprzasz po tych wybojach.
Rock-a-bye baby on the treetop. Lunch hour's over and I can't stay up. I've got to drink coffee, but that's a mistake. I best switch to decaf or I'll stay awake. My life is grounded in a firm routine of coffee.
Jeszcze jedna rzecz, którą muszę dodać. Rama. Rama nośna. Pierwszy raz w życiu jeździłem samochodem na ramie. Udało mi się wpieprzyć, jadąc dosyć szybko, 60-70, w naprawdę gigantyczną dziurę. Samochodem tak pierdzielnęło, że myślałem, że albo się złamał, albo już mam rozwaloną felgę. Oczywiście nic się nie stało, natomiast to, jak on się zachował przy wjechaniu w tą dziurę, to było takie mocno nietypowe. Bo zwykłym samochodem, takim samonośnym, jak wjedziesz w dziurę, to tak, no nie wiem, czujesz to wszędzie. Natomiast tutaj doszedł niewiarygodny hałas, jakby, nie wiem, no naprawdę, jakbym urwał sobie ćwiartkę samochodu, ale prawie nic się nie przeniosło na mnie. Jakoś tak nigdzie tego nie poczułem.
A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines, And decide that I am bored. I check my email and I decide to answer later. Another cup of coffee.
No co może być bardziej trwałego niż samochód, który jest oparty na takiej wielkiej ramie i do tego jest wszystko podłączone. Jak coś ci się zużywa, to po prostu wymieniasz te drobne elementy, ale o całą strukturę samochodu, o jego stabilność i taką zwartość dba ta gigantyczna rama. Kurczę, fajnie jest mieć ramę. Jeszcze nie do końca zrozumiałem, z czym ją się je, co ona daje, jakie wady i zalety. Takie w codziennym użytkowaniu, nie takim długoterminowym i terenowym, ale tak coś bym jeszcze na ramie przytulił.
My life is grounded in a firm routine of coffee, sleep, and work. I am not boring, I just stick to what I know. I'm sitting there at work and I realized I forgot to wake up. I can't be productive when I'm dreaming about a sheep.